Cześć drodzy widzowie! W dzisiejszym filmiku chciałbym wam pokazać jeszcze jedną sztuczkę pod maską mojego samochodu. Więc zaczynamy. Tego nowego. Tak to mogę dodać. Okej, to otwieramy maskę. Już otwieram. Czekajcie. No, maska otwarta. Podnosimy do góry. No dobra, i patrzcie na to. Okej, i zobaczcie, odczepiłem silnik. Tu jeszcze ten element muszę wpychnąć, ponieważ mi się przypadkowo odczepiło z nim. Wczepmy go. Patrzcie, silnik jest sam. A auto bez silnika nie odpali tak. I patrzcie, to jest na przykład taki malutki bagażnik, że tutaj można schować hulajnogę albo coś. Nie będziemy zamykać całkiem. Patrzcie, na przykład tam jest taki mały bagażnik, ale bagażnik powinien być normalnie z tyłu. Dobra, pokazałem wam tą sztuczkę, to włóżmy ten silnik i zamknijmy maskę. Tylko czekajcie, jak on był? Chyba tak. No, silnik powinien być tak, więc zamykamy. Okej, maska jest zamknięta. Jeśli podobał Wam się filmik, zostawcie lajka i napiszcie wyniki w komentarzach. Zapraszamy Was na pozostałe filmy z naszego kanału. Cześć i do usłyszenia. Pa!